Siema, bakteria, PiknikTV. Zapraszam na kibicowskie relacje z 13. kolejki Ekstraklasy. W dzisiejszym wydaniu zobaczycie m.in. Torcida w Bełchatowie. Dobry wyjazd Podbeskidzia. Mecz przyjaźni w Gdańsku. Zapraszam na piknik! Torcida na ten wyjazd otrzymała 350 wejściówek. Goście podróżowali głównie autami. W klatce zameldowali się w delikatnym nadkomplecie, co w rezultacie dało 384 osoby. Wspierało ich tego dnia 13 gieksiarzy oraz 5 kibiców Wisłoki. Górnicy na płocie wywiesili 5 flag, w tym jedną ziomków z Dębicy. Fani z Zabrza w drugiej połowie zaprezentowali zgodową oprawę, na którą składał się transparent na płocie Górnik i Gieksa z hasłem „Nasze drużyny powodują wzrost adrenaliny”. Do tego nad głowami utworzona została biało-niebiesko-czerwono-żółto-zielono-czarna baloniada. Bełchatowianie wywiesili 4 flagi oraz towarzyszący im od dłuższego czasu transparent PDW. Zaprezentowali także flagowisko oraz transparenty na kijach. Oprócz tego na sektorze rodzinnym najmłodsi kibice zaprezentowali sektorówkę w barwach, a także przez większość spotkania prowadzili doping. Frekwencja na stadionie w Bełchatowie wyniosła niecałe 3000 widzów. Mobilizacja na ten wyjazd wśród kibiców Podbeskidzia trwała już od dłuższego czasu, co dało efekt ponad 400 osób, które zasiadły na sektorze gości w Krakowie. Bielszczanie przywieźli ze sobą 4 flagi, a w trakcie meczu urządzili flagowisko ze sporą ilością flag oraz rzucali konfetti. Przyjezdni odpalili trochę pirotechniki w postaci hukówek i stroboskopów, przez co po meczu smutni panowie zawinęli kilku chłopaków. Próba odbicia kolegów zakończyła się gazowaniem.
Zwolennicy Tuska, skurwysyna! Kurwa chuje jedni! Pojebał was, to są kurwa małe dzieci, wy idiotki! Co za kurwy jebane! To gaz puścili! Pojebaliście są, kurwa! Kurwa!
Kibice Wisły dość szczelnie wypełnili swój młyn, gdzie wywiesili kilka flag. Podczas meczu nie zabrakło wzajemnych pozdrowień z rywalami. Ten mecz przy Reymonta obejrzało ponad 10,5 tysiąca widzów. W Gdańsku odbył się mecz przyjaźni pomiędzy gdańską Lechią a wrocławskim Śląskiem. Goście na to spotkanie podróżowali różnymi środkami transportu, lecz większość wybrała pociąg rejsowy. Wrocławianie zasiedli na sektorze razem z lechistami i rozsiani byli po całej trybunie. Nie wiadomo, ilu gości zawitało do Gdańska, jednak jak twierdzą sami zainteresowani, na pewno nie mniej niż 1000 osób. W młynie tego dnia zawisło sporo flag, w tym 10 płócien Śląska. Oprócz tego wisiało też kilka transparentów, głównie z pozdrowieniami dla tych, którzy pogodę mają w kratkę. Łącznie na trybunach zasiadło prawie 14 tysięcy widzów.
Gdynia, Gdynia, Lechia Gdańsk! Gdynia, Gdynia!
Do Gliwic wybrało się 138 kibiców Jagiellonii z jedną flagą. Goście dobrze dopingowali swoich piłkarzy przez całe spotkanie. Gospodarze w swoim młynie wywiesili kilka flag oraz dwa transparenty. Jeden dla zmarłego brata, a drugi gruby trzymaj się. Piast przeprowadził także zbiórkę pieniędzy dla chłopaków, którzy przebywają na przymusowych wczasach. Ten mecz na żywo obejrzało niecałe 4000 widzów. Pasy na dzień przed tym spotkaniem odwołały wyjazd do Szczecina. Przyczyna tej decyzji nie jest znana. Portowcy tego dnia frekwencją nie zaskoczyli, jednak doping w ich wykonaniu stał na nie najgorszym poziomie. Na płocie oprócz flag wywiesili także płótno upamiętniające brata po szalu, który został zabity przez kibiców Cracovii. Podczas meczu padło także sporo bluzgów pod adresem rywala. Łącznie na trybunach w Szczecinie zasiadło ponad 4000 widzów.
Górnicy do Poznania przybyli w 119-osobowej załodze. Gości wspierało 6 fanów Chełmianki oraz 11 motorowców. Przyjezdni na płocie wywiesili dwie flagi. Lechici na tym meczu nie mogli zasiąść w kotle, ponieważ został on zamknięty na dwa mecze przez Komisję Ligi za efektowną oprawę, jaką zaprezentowali kibice na spotkaniu z GKS-em Bełchatów. Tego dnia na trybunach nie pojawiły się żadne flagi oraz nie prowadzono zorganizowanego dopingu. Poznaniacy ograniczyli się tylko do pojedynczych przyśpiewek oraz okrzyków. Kibole z kotła rozsiani byli tego dnia po całym stadionie. Przy Bułgarskiej zjawiło się prawie 15 tysięcy widzów, co było najwyższą frekwencją w kolejce. Legioniści do Bydgoszczy nie pojechali z powodu bojkotu gospodarzy. Na trybunach trwał standardowy piknik Osucha. Dla porównania możecie zobaczyć, jak wyglądały trybuny na stadionie w Bydgoszczy w tamtym sezonie bez jakiejkolwiek promocji i do tego w środku tygodnia, a meczem, który odbył się w ten weekend, gdzie bilety były praktycznie za darmo. Warto również wspomnieć, że kibole Zawiszy zamiast pionków Osucha wspierali młodych piłkarzy Zawiszy, gdzie pojawili się w około 400 głów. Kibice głośno dopingowali młodych rycerzy, wywiesili kilka flag, a nawet odpalili pirotechnikę. Na poniedziałkowy wyjazd do Chorzowa wybrało się około 50 fanów z Kielc. Koroniarze na płocie wywiesili dwie flagi. Niebiescy na sektorach wywiesili sporo flagi, dopingowali swój zespół przez całe spotkanie. Łącznie przy ulicy Cichej tego dnia zasiadło ponad 4000 widzów. Mimo że w tej kolejce nie działo się za wiele, to sporo ekip mogło udać się na wyjazd. Wyjątkiem jest Legia, która solidaryzowała się z Zawiszakami, i Cracovia, która nie wiadomo z jakich powodów odwołała swój wyjazd do Szczecina. Już jutro pojawią się relacje plus, w których będziecie mogli zobaczyć, co działo się na trybunach niższych lig. Tymczasem wbijajcie na Fejsa i subskrybujcie nasz kanał, dzięki czemu nie ominie Was żaden odcinek. Oglądajcie Piknik TV!